Niektóre spotkania dzieją się przypadkiem, a zmieniają całe życie. Robert Lewandowski wraca do swoich rodzinnych stron, chcąc tylko na chwilę się zatrzymać. Ale to, co zobaczył na jednej z ulic Warszawy, poruszyło go bardziej niż jakikolwiek mecz. Przyjaciel z dzieciństwa, żebrzący o pieniądze. Ale najważniejsze dopiero miało się wydarzyć. Warszawa, ponure popołudnie. Słońce ledwie przebijało się przez gęste chmury, a zimny wiatr szarpał płaszcze przechodniów. Mimo pogody ulice tętniły życiem. Klaksony, dźwięk tramwajów, rozmowy mijających się ludzi. Codzienność płynęła jak rzeka, nie oglądając się za nikim. Wśród tłumu przy głównej alei szedł mężczyzna, którego twarz znała cała Polska. Robert Lewandowski, jeden z największych piłkarzy naszych czasów, poruszał się nieco szybciej niż reszta. Nie z pośpiechu, ale z potrzeby zatrzymania się gdzieś w spokoju, choćby na chwilę. Nie był dziś w stroju sportowym. Długi, ciemny płaszcz, szalik owinięty wokół szyi, czapka naciągnięta na czoło. Wyglądał zwyczajnie. Tak bardzo, jak tylko mógł pozwolić sobie ktoś tak rozpoznawalny. To miał być tylko krótki spacer po rodzinnych stronach. Chciał przejść ulicami, które znał jeszcze z dzieciństwa, odwiedzić piekarnię, w której kiedyś kupował bułki po szkole, spojrzeć na bramę starego boiska, które dziś już prawie nie istniało. Potrzebował tego, powrotu do czegoś prostego, czystego, prawdziwego. Ale los zaplanował coś więcej. Zbliżając się do jednego z placów, usłyszał znajomy dźwięk, szelest drobnych monet wrzucanych do puszki. Spojrzał w stronę, skąd dochodził dźwięk. Na rogu, tuż przy kiosku, siedział mężczyzna w podniszczonej kurtce, z czapką zsuniętą głęboko na czoło i niewielką kartką z napisem „Nie proszę o wiele, tylko o chwilę zrozumienia”. Robert zwolnił krok. Coś w tej sylwetce, w dłoniach, w sposobie, w jaki mężczyzna siedział. Było znajome. Podszedł powoli, niepewnie. Serce przyspieszyło rytm, choć nie wiedział jeszcze dlaczego. I wtedy mężczyzna podniósł głowę. Czas zatrzymał się. Przed nim siedział Tomek. Tomek Wróbel, jego przyjaciel z dzieciństwa. Ten sam, z którym dzielił ławkę w podstawówce, z którym grał pierwsze mecze na podwórku. Ten, który kiedyś marzył, że zostanie napastnikiem w kadrze. Ten, który znał Roberta, zanim ktokolwiek inny uwierzył w jego talent. Tomek spojrzał na niego przez sekundę, zmieszany, jakby nie dowierzał. A potem jego twarz zbladła. „Lewy”, wyszeptał. Robert nie odpowiedział od razu. Stał jak wmurowany, nie mogąc wydobyć z siebie głosu. „Tomek, co ty?”
Mężczyzna spuścił wzrok. Długa historia, nie taka jak twoja. Ale co się stało? Gdzie? Dlaczego? Życie, stary, tak po prostu. Najpierw praca, potem długi, potem już nie było się gdzie cofnąć. Cisza była ciężka, gęsta, dławiąca. A rodzina? Zapytał Robert cicho. Tomek pokręcił głową. Ojciec zmarł. Matka wyjechała za granicę. Sam zostałem. I tak, jakoś wyszło. Bez domu, bez celu. Ale nie narzekam. Są gorsi ode mnie. Robert usiadł obok niego. Ludzie zaczęli patrzeć z niedowierzaniem. Lewandowski, największy piłkarz w kraju, siedzący na chodniku obok bezdomnego. Ale Robert nie widział już tłumu. Widział tylko chłopca, z którym kiedyś dzielił marzenia, który dziś miał tylko pustą puszkę i wciąż te same oczy. Tomek, nie pozwolę, żeby tak wyglądał twój koniec. Nie potrzebuję litości. A ja nie daję litości. Daję ci rękę, bo jesteś kimś więcej niż to miejsce, w którym dziś siedzisz. Tomek spojrzał na niego i po raz pierwszy od lat łzy pojawiły się w jego oczach. Myślałem, że już nikt mnie nie zobaczy tak naprawdę. A ja myślałem, że już nie ma w tym mieście niczego, co mnie poruszy. I tak zaczęła się historia, której nikt się nie spodziewał. Nie była to opowieść o sławie, o piłce, o sukcesie. To była opowieść o prawdziwej przyjaźni, która nie zniknęła, choć świat się zmienił. Ale to, co wydarzyło się potem, było jeszcze bardziej zaskakujące. Wieści w mieście rozchodzą się szybko. Już kilka godzin po spotkaniu na ulicy w sieci zaczęły pojawiać się zdjęcia. Ktoś przechodzący obok zrobił fotografię. Robert Lewandowski, siedzący na chodniku obok bezdomnego mężczyzny. Jedni nie mogli uwierzyć, inni twierdzili, że to fotomontaż, jeszcze inni zaczęli komentować bez zastanowienia. Ale Robert nie interesował się internetem tego dnia. Wrócił do domu z głową pełną myśli, z emocjami, których dawno nie czuł. Zadzwonił do żony. Powiedział tylko: muszę coś zrobić. Dla starego przyjaciela. Po prostu muszę. Następnego dnia wrócił w to samo miejsce. Tomek już tam był. Siedział, jakby nic się nie wydarzyło. Może nie wierzył, że Robert naprawdę wróci. Może nie chciał wierzyć, żeby się nie rozczarować. Ale Robert nie przyszedł z pustymi rękami. Tym razem miał plan. Prosty, skromny, ale szczery.
Chodź ze mną, powiedział tylko. Tomek spojrzał niepewnie. Dokąd? Tam, gdzie można zacząć od nowa. Zabrali go najpierw do małego ośrodka, który wspiera osoby w kryzysie bezdomności. Nie wielki hotel, nie luksusowy apartament, normalne, godne miejsce, gdzie można się umyć, zjeść, ubrać się ciepło i przede wszystkim usłyszeć, że ktoś jeszcze wierzy w twoją wartość. To nie jest pomoc na pokaz, powiedział Robert cicho. To jest szansa, ale musisz ją wziąć w swoje ręce. Ja zrobię pierwszy krok. Reszta zależy od ciebie. Tomek milczał. Siedział na łóżku w pokoju socjalnym, trzymając w rękach nowy płaszcz. Po raz pierwszy od dawna wyglądał jak człowiek, a nie cień wspomnień. Nigdy nie prosiłem o drugą szansę, powiedział, ale jeśli ją dostaję, nie zmarnuję jej. Kilka dni później historia wyszła na światło dzienne. Nie przez Roberta. Nie zamieścił żadnego posta, nie udzielił wywiadu. Ale ludzie zaczęli mówić. Nie o piłce, nie o trofeach, ale o człowieku, który się zatrzymał. W mediach pojawił się materiał. Lewandowski pomaga przyjacielowi z dzieciństwa, który stracił wszystko. Artykuły szybko obiegły kraj, ale najbardziej poruszające były komentarze zwykłych ludzi. Takiej Polski chcemy. Szacunek nie za gole, ale za serce. Nie zapomniał, skąd pochodzi. I to największe zwycięstwo. Robert spotykał się z Tomkiem coraz częściej. Pomagał mu znaleźć terapię, konsultacje psychologiczne, a później pierwsze rozmowy o pracy. Nie obiecywał cudów, ale dawał coś, czego nikt inny nie mógł dać. Wiarę w to, że warto jeszcze walczyć o siebie. Tomek znów zaczął się prostować. Dosłownie i symbolicznie. Krok po kroku. Małymi gestami. Znów patrzył ludziom w oczy. I choć świat mówił o głośnym geście Lewandowskiego, sam Robert mówił o tym inaczej. To nie gest, to normalność. Tylko zapomnieliśmy, że bycie człowiekiem jest ważniejsze niż bycie idolem. A Tomek? Kiedyś na rogu z puszką, teraz stał przy recepcji fundacji jako wolontariusz, pomagając innym, którzy przechodzili przez to samo. Nie wszyscy go rozpoznawali, ale każdy czuł, że jego spojrzenie jest inne. Spojrzenie człowieka, który upadł i wstał. Bo ktoś kiedyś się zatrzymał. Mijały tygodnie. Zima nadchodziła coraz szybciej, a Warszawa przywdziewała swoją chłodną, szarą szatę. Ulice były pełne świątecznych światełek, ale w powietrzu czuło się więcej niż tylko chłód. Czuło się kontrast między blaskiem zewnętrznym a cichymi historiami, które toczą się w tle.
Historia Tomka nie była już na czołówkach portali. Szybko ustąpiła miejsca kolejnym sensacjom, kontrowersjom, meczom i skandalom. Ale dla niego i dla Roberta najważniejsze rzeczy dopiero się zaczynały. W ciszy, poza fleszami, w codziennych drobiazgach. Tomek zamieszkał tymczasowo w małym pokoju fundacyjnym. Codziennie rano wstawał wcześnie, pomagał przy kuchni, roznosił dokumenty, wspierał osoby, które przychodziły po wsparcie psychologiczne lub po prostu po rozmowę. Nie miał jeszcze pracy na etacie, ale miał coś więcej. Poczucie, że jest potrzebny. Zaczął powoli odzyskiwać dawne nawyki, porządkował swoje rzeczy, pisał krótkie notatki, które przypinał do drzwi. Nie jesteś tym, co straciłeś, ale tym, co jeszcze możesz dać. Dzisiaj kawałek siebie, jutro cała nowa droga. Ludzie zaczęli zauważać, że jego obecność działała uspokajająco. Nie był psychologiem, nie był terapeutą, ale miał coś, czego nie da się kupić ani nauczyć na kursie. Doświadczenie upadku i siłę podniesienia się. A Robert? Wciąż bywał. Czasem po cichu, bez zapowiedzi. Siadał przy biurku fundacji, rozmawiał z Tomkiem przy herbacie. Ich rozmowy były proste, ale miały w sobie ciężar prawdziwego życia. Wiesz, kiedyś myślałem, że największą wartością są bramki, powiedział pewnego wieczoru Robert. Ale teraz wiem, że największą bramkę strzeliłem wtedy, gdy się zatrzymałem przy tobie. Tomek uśmiechnął się cicho. A ja myślałem, że moje życie już się skończyło. Ale ty pokazałeś mi, że to był tylko faul, a mecz jeszcze trwa. Ich przyjaźń nie była spektakularna. Nie opierała się na słowach bracie, lojalność, wspomnienia. Była cicha, prawdziwa i obecna. Jakby czas się nie liczył, a to, co najważniejsze, pozostało nienaruszone pod wszystkim, co się wydarzyło przez te lata. W pewien poniedziałek Tomek otrzymał wiadomość. Fundacja zaproponowała mu pełnoetatową pracę jako asystent wsparcia społecznego. Miałby realne obowiązki, szkolenia, pensje. Nie jałmużna. Szansa na nowe życie z własnych rąk. Kiedy powiedział o tym Robertowi, ten tylko pokiwał głową z dumą. Wiedziałem. Zawsze byłeś silniejszy niż myślałeś. Tomek spojrzał na niego. I ty zawsze byłeś kimś więcej niż piłkarzem. Ale może dopiero teraz naprawdę to rozumiem. Uścisnęli się krótko, bez słów. Bo niektóre emocje nie potrzebują wypowiedzenia. Wystarczy obecność. Tego wieczoru Tomek po raz pierwszy od lat usiadł w swoim pokoju, wziął długopis i zapisał na kartce jedno zdanie. Nie jestem historią o upadku. Jestem historią o powrocie.
Położył kartkę obok łóżka i zasnął spokojnie. Minęły kolejne miesiące. Warszawa zmieniała się wraz z porami roku. Zimowe światła ustąpiły miejsca wiosennym promieniom słońca. Ludzie żyli dalej, w swoim tempie, w swoich sprawach. A gdzieś wśród tego codziennego zgiełku Tomek żył inaczej niż dotąd. Nie szybciej, nie głośniej, ale głębiej, prawdziwiej. Już nie spał na ulicy. Już nie liczył drobnych monet w puszce. Teraz liczył godziny pracy, spotkania z podopiecznymi fundacji i momenty, w których mógł pomóc komuś, kto, tak jak on kiedyś, czuł się niewidzialny. Każdy dzień zaczynał się od prostego rytuału. Kawa z termosu. Krótka notatka na kartce, którą zostawiał na tablicy w korytarzu fundacji. Dzień dobry. Jeśli myślisz, że już wszystko straciłeś, usiądź, porozmawiamy. To nie była filozofia. To była obecność. I to wystarczało. Robert bywał rzadziej. Obowiązki zawodowe, treningi, wyjazdy, ale nigdy nie zerwał kontaktu. Gdy tylko wracał do Warszawy, zjawiał się bez zapowiedzi. Siadał przy starej ławce obok fundacji, gdzie kiedyś odbyła się ich pierwsza poważna rozmowa. Tym razem to Tomek czekał na niego. Wiesz, powiedział, gdy Robert usiadł obok. Przez te wszystkie lata myślałem, że nasze drogi się rozeszły, ale może one po prostu musiały zatoczyć koło. Może właśnie tak działa przyjaźń, odpowiedział Robert. Znika na chwilę, ale nie znika z człowieka. A może niektóre przyjaźnie nie są po to, by trwać codziennie. Są po to, by pojawić się wtedy, gdy człowiek najbardziej ich potrzebuje. Spojrzeli na siebie z uśmiechem, już bez ciężaru przeszłości, bez wyrzutów, z akceptacją tego, że życie pisze własne scenariusze, ale serce zawsze pamięta, gdzie było naprawdę dobrze. Kilka tygodni później fundacja, w której pracował Tomek, zorganizowała otwarte spotkanie pod tytułem Historie drugiej szansy. Każdy mógł przyjść, usiąść, posłuchać. Nie było kamer, nie było sceny, tylko ludzie i ich historie. Gdy Tomek wyszedł przed grupę, na chwilę zapadła cisza. Nie jestem mówcą motywacyjnym, zaczął cicho. Jestem facetem, który kiedyś siedział na ulicy z puszką. Ale wtedy usiadł obok mnie ktoś, kto nie musiał. I to zmieniło wszystko. Nie opowiadał historii w detalach, nie potrzebował dramatyzować. Ale każdy, kto go słuchał, wiedział jedno. To nie była opowieść o upadku.
To była opowieść o człowieku, który nie przestał być człowiekiem. Po wystąpieniu podszedł do niego młody chłopak, może 20-letni, z nerwowo zaciśniętymi rękami. Panie Tomku, myśli pan, że ja też mogę jeszcze coś odbudować? Tomek spojrzał mu w oczy i powiedział bez cienia wątpliwości. Jeśli wciąż zadajesz to pytanie, to znaczy, że już zacząłeś. Tego dnia, gdy Robert wracał samochodem przez centrum Warszawy, spojrzał przez szybę i zobaczył Tomka, który wychodził z budynku fundacji. Trzymał w rękach te same notatki, które kiedyś pisał tylko dla siebie. Teraz rozdawał je innym, bez nazwiska, bez zdjęć, bez tytułów, ale z największą wartością, jaką człowiek może mieć, sercem gotowym zatrzymać się przy drugim człowieku. I może właśnie to było największym zwycięstwem w ich wspólnym życiu. Nie ten puchar, nie ta statuetka, ale gest, który zmienił los innego człowieka i pozostawił w świecie więcej światła, niż ktokolwiek mógł się spodziewać. To nie jest historia o piłkarzu. To historia o człowieku, który się zatrzymał. O przyjaźni, która przetrwała czas i życie. O drugiej szansie, której każdy z nas czasem potrzebuje. Robert Lewandowski nie zrobił tego dla kamer. Zrobił to dla serca. A teraz pytanie do was. Czy wy również potrafilibyście się zatrzymać dla kogoś, kogo dawno nie widzieliście? Podzielcie się swoją historią w komentarzach. Niech ta opowieść poruszy więcej serc. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film dalej. Może właśnie komuś przywróci nadzieję.